W przypadku boreliozy, ale też i koinfekcji przenoszonych przez kleszcze, z reguły pierwszymi objawami widocznymi u pacjenta będą objawy pseudogrypowe. Co to jest w praktyce? Każdy z nas chyba miał grypę lub przeziębienie, bóle mięśni, stawów, takie ogólne poczucie rozbicia, brak energii. Jeśli coś takiego występuje w sezonie letnim, a nie jest to typowy sezon grypowy, nie musi to też być COVID od razu, powiedzmy sobie na marginesie. Jeśli takie objawy trapią nas po kontakcie z kleszczem już zwłaszcza, wtedy naprawdę kierujmy od razu swoje kroki do lekarza, bo to może być ten moment, kiedy jesteśmy w stanie dość wcześnie wychwycić rozwijającą się boreliozę plus potencjalnie inne infekcje odkleszczowe. I to jest ten moment, kiedy można je skutecznie leczyć względnie krótką i mało inwazyjną terapią. Jeśli przegapimy taki moment po kontakcie z kleszczem, jeśli choroba odezwie się w następnych miesiącach lub latach, to sprawa się mocno komplikuje i przybiera kaliber, który jest znacznie, znacznie cięższy, znacznie, znacznie gorzej rokuje, więc róbmy wszystko, aby nie przegapić. Jeśli wystąpi jakakolwiek zmiana skórna, czy to po ukąszeniu kleszcza, o którym wiemy, czy też po prostu w sezonie letnim, gdzie wiemy, że mieliśmy kontakt z naturą i akurat kleszcza mogliśmy przegapić na swojej skórze, jeśli jakakolwiek zmiana skórna o charakterze takiej plackowatej, czerwonawej, kolistej zmiany wystąpi, również kierujmy swoje kroki do lekarza. Jeśli występuje typowy rumień wędrujący, czyli taka pierścieniowata, plackowata, czerwonawa zmiana skórna, typowy rumień jest 100% oznaką boreliozy i należy go po prostu bezzwłocznie leczyć, nawet bez wykonywania badań diagnostycznych. Jak chodzi o badania diagnostyczne w boreliozie, one niestety są mocno zawodne, a cały paradygmat, cały sposób rozpoznawania tej choroby pozostawia wiele do życzenia, jak wspomniałem wcześniej. Pamiętajmy, że zmiana skórna wystąpi w historii choroby jedynie połowy pacjentów. U innych trzeba rozpoznać albo te początkowe objawy pseudogrypowe, albo chorobę w stadium takim już rozsianym, układowym, kiedy ona potrafi zająć wiele układów ciała. No i trzeba wtedy już wykonywać skomplikowane testy laboratoryjne, aby potwierdzić tą diagnozę. Leczenie niestety nie jest proste, a sytuacja chorych, czy to z podejrzeniem, czy z wykrytą właśnie boreliozą, w którymkolwiek stadium, jest obecnie komplikowana przez dotykający nas kryzys spowodowany koronawirusem i powodowaną tym chorobą COVID-19. Niestety w boreliozie tak się złożyło, że ta choroba, pomimo że nie jest typową chorobą zakaźną, jest bardzo silnie umiejscowiona systemowo w orbicie specjalistów chorób zakaźnych. Ci specjaliści oczywiście dzisiaj są zajęci głównie kryzysem spowodowanym przez COVID-19, co stawia chorych z boreliozą oraz chorych z podejrzeniem tej choroby w bardzo ciężkiej sytuacji. I tutaj podwójnie uczulam pacjentów, nas wszystkich tak naprawdę, bądźmy czujni na zagrożenie powodowane przez kleszcze i na potencjalność boreliozy, która dotyka dokładnie całej populacji, każdej osoby, która wychodzi na zewnątrz i bywa na terenach zielonych, w miejskich parkach, na skwerkach. Tutaj nie potrzeba lasu, nie potrzeba kempingu na łonie natury, naprawdę. Tutaj wystarczy spacer z psem. Miejmy czujność, cokolwiek dzieje się pseudogrypowego, ogólnoinfekcyjnego, czy to po kontakcie z kleszczem, czy w ogóle po kontakcie z naturą w sezonie letnim, traktujmy to jako podejrzenie boreliozy i reagujmy adekwatnie.